Że to auto ma trzy przypadłości. Przy ruszaniu jest takie uderzenie i szarpnięcie. Przy zmianie z pierwszego biegu na drugi jest też takie jakby szarpnięcie i przeciąga biegi, żeby na przykład zmienił z jedynki na dwójki, to ciągnie prawie do 3000 obrotów. Z dwójki na trójkę to samo i tak dalej, i tak dalej. Nie zawsze takie usterki muszą się kończyć wymianą sprzęgła. Olej skrzyni biegów został już wymieniony. Płyn w wysprzęgliku, tak zwanym robocie, co zmienia za nas biegi, też został już wymieniony. Na moim kanale możecie zobaczyć filmy z wymiany tego oleju ze skrzyni i płynu z wysprzęglika. Pod filmem zostawię linki. Po wymianie tego płynu i oleju nic się nie zmieniło, auto dalej cierpi na te przypadłości. Także diagboxem ustawimy punkt styku sprzęgła. Od razu przechodzimy do diagboxu. Łączymy się z naszym samochodem. Wybieramy diagbox. Tutaj dajemy nie. Komputer robi test ogólny samochodu. Wybieramy opcję naprawa. Tu znów dajemy nie.
Znów dajemy nie, czasami wyskakuje taki błąd, ale auto jest połączone. Automatyczna skrzynia biegów. I wybieramy automatyczna skrzynia biegów. Najpierw odczytujemy sobie błędy. Jakby był jakiś błąd, to kasujemy. Naprawa. Opakowanie, naprawa. Części zamienne. Mamy do wyboru różne opcje, co zależy, co akurat robiliśmy w samochodzie. Tutaj oczywiście wybieramy od razu uczenie skrzyni biegów. Postępujemy według poleceń. Czyli samochód musi być zimny po nocy. Włączony zapłon. Zapłon włączony. Silnik wyłączony. I teraz takie coś się pojawia na liczniku. I słychać, jak przerzuca biegi. Teraz mamy minutę, aż się wszystko zapisze. Włączamy zapłon, zatwierdzamy.
Zatwierdzamy. Tutaj odpalamy silnik. Zostawiamy go na wolnych obrotach. Mamy podkreślone, że silnik musi być zimny, czy najlepiej, żeby był. Tutaj podkreślamy, że silnik musi być zimny. Najlepiej, żeby stał całą noc. W lewym dolnym rogu mamy dokładne polecenie, tak jakby przetłumaczone na nasze. Wyłączamy zapłon, zatwierdzamy. Znów czekamy minutę. Włączamy zapłon, zatwierdzamy. I ustawienie sprzęgła jest już zrobione. Tutaj dalej nie przechodzimy, bo to jest moment przeniesienia sprzęgła i to trzeba wykonać w ruchu drogowym. Także uczenie sprzęgła mamy zrobione. Na razie na tym zostawiamy i wykonamy test, czy coś się polepszyło. No i testujemy.
Biegi zmienia troszkę inaczej, ale jeszcze to nie jest to. Dalej jest stuknięcie, szarpnięcie, szczególnie przy ruszaniu i zmienianiu na dwójkę. Kończę jazdę testową. Wcześniejsze czynności nie przyniosły oczekiwanego efektu, także będzie trzeba nauczyć samochód przeniesienia momentu przez sprzęgło. To jest procedura, którą pokażę w kolejnym filmie. Jeśli chcesz być na bieżąco, włącz suba, zostaw lajka, jeśli się podobało. Na pewno dostaniesz informację o nowym filmie, by nic nie przegapić.